Na ostatnim posiedzeniu Zarządu Miasta przedstawiono propozycję nowych opłat targowiskowych. Podstawą do określenia stawki podstawowej pozostaje nadal zajęcie 1 metra kwadratowego w ciągu lub tak zwana sprzedaż z ręki. Zgodnie z nową propozycją stawka ta wzrosłaby o 20 groszy, czyli o około 9%. Opłaty targowiskowe nie ulegały zmianie od 2 lat. Jak twierdzi zarząd, w znaczny sposób rzutuje to na budżet miasta, gdyż opłaty wnoszone przez kupców za zajęcie placu na targowisku są jednym z bardzo ważnych źródeł dochodów miasta, a niższe wpływy oznaczają mniejsze możliwości w zaspokojeniu potrzeb mieszkańców, np. z zakresu oświaty, kultury czy infrastruktury technicznej. Aby nowe stawki opłat targowiskowych zaczęły obowiązywać, musi je zatwierdzić Rada Miasta. Zarząd Miasta proponuje, aby wprowadzić je w życie od 1 stycznia 2000 roku. Wydział Finansowy Urzędu Miasta Pabianic przypomina, że 15 września mija termin płatności trzeciej raty podatku od nieruchomości i podatku rolnego od osób fizycznych, a także drugiej raty podatku od środków transportowych od osób fizycznych i prawnych. Podatek od środków transportowych dotyczy właścicieli samochodów ciężarowych o ładowności od 2 ton, przyczep o ładowności powyżej 5 ton i autobusów. W przypadku niedotrzymania terminu płatności będą naliczane odsetki za zwłokę. Przy ulicy Wajsówny, nieopodal supermarketu Stok, rozpoczęto dzisiaj prace budowlane. W tym miejscu powstanie parterowy pawilon handlowo-usługowy. Jak to bywa w Pabianicach, każda tego typu inicjatywa, zwłaszcza wtedy, gdy jest prywatna, wywołuje kontrowersje. Tak jest i tym razem. Swoje niezadowolenie wyrażają mieszkańcy pobliskiego bloku. Jak zapewnia nas inwestor, budowa pawilonu może przynieść jedynie korzyści dla mieszkańców, a jego istnienie nie będzie zakłócać spokoju lokatorów pobliskich bloków. Pozwolenie na budowę wydał Wydział Architektury i Budownictwa. W ramach łamania barier architektonicznych powstanie dojazd dla niepełnosprawnych.
W marcu otworzono pierwszą w Pabianicach kawiarnię internetową mieszczącą się przy ulicy 3 Maja. Właściciele od jej otwarcia musieli czekać aż 5 miesięcy, zanim Telekomunikacja Polska S.A. podłączyła tzw. sztywne łącza. Od miesiąca odwiedzający kawiarnię internauci mogą już bez przeszkód surfować po internecie. Czym różni się taki internet właśnie w waszym pubie od takiego internetu domowego?
To znaczy, różnica jest przede wszystkim, jeśli chodzi o szybkość połączenia.
gdyż w domu mamy prędkość w granicach 33 kilobitów na sekundę, natomiast tutaj my dysponujemy łączem 1 megabit na sekundę.
Co to znaczy w praktyce?
Jest to średnio około 20 razy szybciej niż w domu połączenie z internetem.
Czyli krótko mówiąc, jeżeli ściągamy jakiś dłuższy plik, w domu zajmuje nam to dużo, dużo więcej czasu.
Zdecydowanie tak. Podam przykład. Tutaj niedawno było ściągane około 40 megabajtów plików. Trwało to około 10 minut. W najbliższym czasie będziemy mieli serwer, gdzie będzie można założyć sobie własną stronę, prywatną, jak też firmową, konto e-mailowe, podłączyć się linią dzierżawioną do internetu, gdzie będziemy mieli za naprawdę niewielkie pieniądze 24-godzinny dostęp do internetu.
Co to znaczy linia dzierżawiona?
Linia dzierżawiona to znaczy, że telekomunikacja łączy nas i użytkownika kablem, taką dzierżawką i klient będzie korzystał, tak tutaj kolega mówił, 24 godziny na dobę z internetu za stałą kwotę w zależności tutaj od szybkości, to znaczy 33 kilo to będzie około 150 zł i dla firm około 33 kilo to będzie 3900, oczywiście też netto.
Mówimy tutaj o opłacie miesięcznej.
Tak, oczywiście, opłata miesięczna.
Aby wydzierżawić łącze, wystarczy zgłosić się do właścicieli kawiarni, którzy za nas załatwią wszelkie formalności.
Firmy, które korzystają z internetu do tej pory na zasadzie łącza telefonicznego, mogą również się zgłosić do nas i założyć takie łącze dzierżawione. Dzięki temu mają odblokowany telefon i 24-godzinny dostęp do internetu.
Coraz więcej chętnych odwiedza kawiarenkę, aby pograć w gry oferowane przez internet, porozmawiać poprzez sieć z ludźmi z całego świata lub ściągnąć dla siebie odpowiednie pliki danych. Przy tym można tu wypić gorące lub zimne napoje, przegryzając słodyczami.
W najbliższym czasie również wprowadzimy tutaj taką ciekawostkę, to znaczy założymy kamerę w naszej kawiarni, gdzie będzie można sobie z internetu podejrzeć 24 godziny na dobę, co u nas się dzieje, kto się znajduje akurat, kto siedzi za komputerami. Oraz zapraszamy serdecznie wszystkich do udziału w konkursie w Gazecie Powiatowej, który rozpocznie się już od następnego tygodnia.
Jedna godzina korzystania z internetu kosztuje 7 zł, 10-godzinny karnet 50 zł. Natomiast za karnet 20-godzinny trzeba zapłacić 100 zł. Przy korzystaniu z karnetów płacimy około 20% taniej niż korzystanie z internetu poprzez łącza telefoniczne. Dodatkowo mamy kosmiczną prędkość i 100% połączenia.
Piłkarze PTC stracili pierwsze punkty w tegorocznych rozgrywkach ligowych. Stało się to na ich własnym boisku po remisie z rezerwami ŁKS-u 2-2. Mimo to zajmują nadal czwarte miejsce w tabeli okręgówki, mając 2 punkty straty do lidera Stali Głowno.